Siemanko. Dzisiejszy film będzie o tym, co w Tajlandii mi się nie spodobało i czego możecie spodziewać się, przylatując na wakacje. Zapraszam do oglądania. W sezonie turystycznym popularne miejsca takie jak Bangkok, Chiang Mai, Koh Samui czy Phuket mogą być strasznie zatłoczone. Jest kupa turystów. Ja byłem w październiku, czyli poza sezonem i było bardzo dużo ludzi. Nie chcę sobie wyobrazić, jak to jest, kiedy jesteś w środku sezonu. Kolejki w sklepach, tłumy na plażach. Czasami czujesz się jak w Mielnie. Drugą rzeczą ciężko do ogarnięcia są korki. Jest masa motocykli. Po prostu jak startują ze świateł, to wszystko płynie, jak fala. Kierowcy jeżdżą szybko i niebezpiecznie. Trzeba uważać na ulicach. Czasami, żeby przejść na drugą stronę ulicy, musisz po kawałku przechodzić między skuterami, między samochodami, bo inaczej nie da rady, nikt się nie zatrzyma. W bardziej popularnych miejscach turystycznych jest bardzo dużo nachalnych sprzedawców i naprawdę ciężko przejść, żeby ktoś cię nie zaczepił i nie próbował zaciągnąć cię do swojego sklepu. W pewnym momencie miałem już tego dosyć. Idąc cały czas musiałem odpowiadać no thank you, no thank you, dosłownie co 3 metry. Powietrze w Tajlandii też nie jest idealne. W porze suchej jest dużo smogu i zanieczyszczeń. Na wsiach często są palone liście, a w mieście, wiadomo, samochody, skutery, motocykle, straszny smród. Zwłaszcza jak byłem w Bangkoku, to naprawdę aż duszący taki był. Za to w porze deszczowej jest tak duża wilgoć, że naprawdę ciężko jest oddychać po prostu i też to powietrze nie jest takie odpowiednie dla ciebie. Część ludzi, którzy jadą do Tajlandii, boją się jedzenia ulicznego, bo podobno można się łatwo zatruć. Nie jest to do końca prawda. Jedzenie jest w miarę bezpieczne, jeżeli jest świeżo przygotowane. Jeżeli widzisz, że na bieżąco jest robione, jeżeli jest duża kolejka na przykład, no to tam warto zjeść. Nie polecam kupowania na przykład mięsa na jakimś targu czy w innym miejscu, gdzie wiadomo, że przy takiej temperaturze, przy takiej wilgotności bakterie się szybko rozwijają. Ja raz skusiłem się i kupiłem taką pikantną kiełbasę, którą oni tam mają. No nie skończyło się to dla mnie wesoło. W większości kraju mieszkańcy są przyjaźnie nastawieni do turystów, ale są takie miejsca, jakieś mniejsze wioski, jakieś takie zadupia, gdzie ludzie po prostu źle na ciebie patrzą. Nie chcą turystów. Można się tam czuć nieswojo. Kolejną kwestią są problemy z porozumieniem się, bo nie wszyscy mówią po angielsku. Właściwie nawet, no tylko w takich turystycznych miejscach z ludźmi można dogadać się po angielsku, a w większości niestety na migi albo palcem pokazujesz, co chcesz w sklepie. Okres monsunowy potrafi przynieść naprawdę dużo opady deszczu i zdarzają się tam powodzie, podtopienia, więc trzeba mieć to na uwadze i być ostrożnym lub uciekać z takich miejsc. W Tajlandii niestety kwitnie handel narkotykami. Wielokrotnie byłem zaczepiany na ulicy z propozycją zakupu, na przykład kokainy. Od ubiegłego roku jest zalegalizowana, powiedzmy, marihuana. Więc teraz wszędzie, na każdej ulicy praktycznie w większych takich turystycznych miejscach są sklepy, gdzie można się zaopatrzyć w to. W różnych formach. I normalnie ludzie legalnie na ulicy sobie palą. Za posiadanie narkotyków w Tajlandii można dostać karę nawet 15 lat więzienia. Uważajcie na taksówkarzy i sprzedawców.
Przeważnie ich ceny są zawyżone. Trzeba się targować, bo inaczej po prostu was oszukają, orżną was nawet kilkukrotnie. Tajlandia ma spory problem z turystycznym przemysłem seksualnym. Będąc na wakacjach na pewno spotkacie się tak zwane salony masażu. Strasznie mnie to irytowało, bo nie mogłem wyjść z hotelu. Na lewo miałem jeden salon masażu, na prawo miałem drugi salon masażu i strasznie nachalne dziewczyny. Po prostu ciągnęły mnie za rękę, chodź na masaż. Raz powiedziałem, że może innym razem, no to za każdym razem mnie pytały, może teraz, może teraz i tak upierdliwe strasznie to było i wkurzało mnie to, po prostu zacząłem chodzić inną drogą, uciekać z tamtych miejsc. Prostytucja jest tam bardzo rozwinięta, więc można wszędzie spotkać dziewczyny. W turystycznych miejscach to na każdej ulicy prawie. Tajlandia, jak wiadomo, to kraj tropikalny, więc jest tam gorąco i wilgotno. Dla osób, które cierpią na jakąś astmę czy inne zaburzenia oddychania, no może być to ciężkie po prostu. W związku z tym, że są to tropiki, można spotkać tam dużo owady, skorpiony, tarantule, chrząszcze i inne tego typu. Siedząc wieczorem na plaży, trzeba było się non-stop smarować jakimś repelentem, bo strasznie gryzły takie małe muszki. I to gorzej swędziało niż komary. Komary swoją drogą też są takie malutkie, nie tak jak u nas w Polsce, tylko są mniejsze i takie zacieklejsze bardziej. Ale te meszki były najgorsze, naprawdę tak mi nogi pogryzły, że przez cały wyjazd się drapałem praktycznie. Dla niektórych osób podróżujących po Tajlandii może wystąpić ryzyko zakażenia chorobami tropikalnymi, takimi jak denga, malaria. Procesy biurokratyczne i formalności mogą być skomplikowane i czasochłonne. Tajlandia jest takim krajem, gdzie nikt się nie spieszy. Możesz załatwiać niektóre rzeczy tygodniami. Problemem są także śmieci. W niektórych częściach Tajlandii, zwłaszcza w miastach, byłem zdziwiony, że nie ma koszy na śmieci na ulicach w ogóle. Z byle czym, z byle papierkiem musiałem lecieć pod 7-Eleven i tam wyrzucić, bo normalnie na ulicach tego nie ma. Nikt nie zbiera śmieci. A na wsiach palą, więc dlatego jest smród. Kolejną rzeczą, która mnie zdziwiła, trochę zaskoczyła, było to, że nawet w dużych miastach, w niektórych miejscach nie ma chodników. Po prostu idziesz ulicą i obok ciebie przejeżdżają cały czas samochody lub motocykle. I nie jest to przyjemne. No na wsiach to w ogóle już nie ma praktycznie chodników, cały czas po ulicy chodzisz. Tak w skrócie to wszystko. Jeżeli o czymś zapomniałem, przypomnijcie mi w komentarzach. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie!